Jestem
Świnia z Afryki. Jutro o ósmej przyjedzie do ciebie dwóch facetów z wybrzeża. Przywiozą dla mnie szmal.
Rusz się, Beniu.
Tak postanowiłem, synu. Umówiłem się z nimi w twoim klubie, ale mogę się trochę spóźnić.
Rusz się, Beniu.
Wiedźmin trzy nie ulega wątpliwości, że jest to legendarna już polska gra. Można w niej znaleźć pewne wady, żadna gra nie jest idealna, ale ciężko jej odmówić tego, że została pokochana przez masę graczy i to nie bez powodu. Wiedźmin pierwszy był grą ze specyficzną mechaniką walki, który był zaczerpnięty z gry Neverwinter Nights dwa, którą planuję kiedyś ograć. Polegało to na wciskaniu przycisków w odpowiednim momencie i wtedy następowały zadawane przez nas obrażenia. Gra miała swój brudny, ponury, gęsty klimat, muzyka tylko pogłębiała ten nastrój. Nigdy jednak nie spędziłem przy niej więcej czasu niż kilka godzin, odrzuciła mnie nietypowa mechanika walki, ale myślę, że do niej prędzej czy później wrócę.
Razem ja górą będę. Myślisz, że co? Ćwiczyłem z tarczą i kukłą z paku. Bacz na to i zważ, żem cię ostrzegł.
Baczę.
Dość! Litości!
Wystarczy ci.
Tak.
Jeżeli jeszcze raz rzucisz mi wyzwanie, podniesiesz na mnie rękę, wycią...
Takiś pewny?
Tak.
No to zobaczymy.
Wiedźmin dwa to zupełnie co innego. Pamiętam, jak gra wychodziła w dwa tysiące jedenastym roku i każdy o niej mówił, każdy chciał ją ograć. W wieku dwunastu lat ograłem tytuł cztery razy i wywarł na mnie ogromne wrażenie. Musiałem się pilnować podczas scen dialogów pełnych wulgaryzmów, gdy rodzice byli w domu. Przyciszałem dźwięki w grze, żeby właśnie oni nie mogli tego usłyszeć. Jeżeli chodzi o, o tą grę, to wróciłem do niej sześć lat później, czyli w dwa tysiące siedemnastym roku na wersji na P C i nadal moim zdaniem i nadal podtrzymuję swoje zdanie, że jest to kawał bardzo dobrego R P G. Gra była krytykowana przez krytyków, że żeby osiągnąć większy sukces od swojego poprzednika, twórcy nadali jej styl graficzny będący kopią innych zagranicznych R P G-ów. Ale moim zdaniem mimo inspiracji twórców i tak gra ma swoją tożsamość i swoją wciągającą, fantastyczną fabułę. Wiedźmin trzy to, za to ma klimat zdecydowanie inny od poprzedników, można powiedzieć najbardziej bliski nam, Polakom, czyli słowiański. Wioski pełne ludzi zajętych swoimi sprawami, każdy robi coś w jakimś celu. Klimat potęguje fenomenalna ścieżka dźwiękowa i nasz rodzimy bardzo dobry voice acting. W wersji na P S cztery, którą obecnie ogrywam, tytuł chodzi bez zarzutów. Graficznie tytuł z dwa tysiące piętnastego roku robił w dwa tysiące piętnastym roku robił ogromne wrażenia, a po latach prezentuje się nadal świetnie. Gra gwarantuje nam setki godzin, jeśli chcemy zrobić wszystko, co się tylko da, więc na zawartość nie ma co narzekać. Jeśli chodzi o wady w wersji na P S cztery, jest to, że zdarzyła mi się taka dziwna sytuacja, jak niektóre postacie były wyciszone w cutscenkach. Na przykład było sły-, można było słyszeć Geralta, ale innych pos-, postaci już nie. Muzyka była głośno, a odgłosy otoczenia były w zasadzie niesłyszalne. Na całe szczęście raz mi się zdarzyła taka sytuacja. Czasami też płotka się zawiesi na jakiejś ścieżce, ale w to, że płotka się zawiesza, to już jest w zasadzie, y, dosyć znane przez, y, graczy i jest to po prostu, y, wyśmiewane, traktowane jako żart nawet przez samych twórców gry. Podsumowując, y, Wiedźmin trzy nadal zachwyca i nawet, y, jak przeszło się już ten tytuł raz, to mimo wszystko chce się do niego wracać i wracać. A w najbliższym czasie nagram też recenzję gry Diablo dwa Resurrected, również w wersji na P S cztery.
Zrobimy eksperyment. Mam tutaj siedem znaczków. Kwadrat, kółko, krzyżyk, falulu, trójkąt, gwiazdka. Jeden z nich nie jest guzikiem na joysticku od PlayStation. Który? Hmm. Mogę wybrać dwa? Nie. Hmm. Zrobiłem. Dobrze. A teraz zamknij oczy. No i powinieneś nic nie widzieć. Niemożliwe. Dokładnie to było. Niemożliwe, a jednak.